Hej, siemka, to znowu ja. Tak, dzisiaj po raz kolejny filmik. Dzisiaj dostałam od koleżanki paczkę, w której niestety nie wiem, co jest. Wiem na pewno, że są trzy petki plus jeden dodatek z tego, co mi powiedziała, bo się z nią widziałam i mi wręczyła tą paczuszkę. Byłam u niej. Tak, um, i powiedziała, że nie ma listu ani rysunku, bo mówiła, że jej się nie chciało pisać ani rysować, ale spoko. Więc ją pozdrawiam. I tak, pozdrawiam Daniela L P S. Pozdrawiam także hmm, Elaine L P S i większość moich fanów Yuki. Teraz zmieniłaś trochę nazwę i trochę mi trudno się połapać. Yui bodajże. Ciebie na pewno pozdrawiam. Także. A zwłaszcza pozdrawiam Denele L P S. Mam nadzieję, że kiedyś może zobaczycie ten film, chociaż wątpię. Więc dobrze, to zaczynajmy. Jest to taka paczuszka i nie ma na niej nic napisanego, dlatego że nie napisała, bo nie chciała pisać. Zresztą sama mówiła, że nie będzie nic pisała. Dobra, więc może otwórzmy. Tu jest, widzę, zaklejone taśmą. Chciałabym wam to bardziej o pokazać. O i bum. What? Tu już widzę coś zielonego. I chyba wiem, co to jest. Ale ja już wam pokażę. A ja nie widzę teraz, nie będę widziała, co to jest. Mhm. Ja nie patrzę teraz obecnie na kamerę. Zresztą, o, zrobimy tak, będzie to niespodzianka dla nas wszystkich. O, wychodzi, już wiem, kanarek. O, nawet nie poniszczyłam tego opakowania, nawet w miarę. Jejku, jaki słodziutki. O Boże, poczekajcie. Jaki słodki ptaszek. Nie powiedziała mi, że... Nie powiedziała mi, jakich pet, jakie petki daje. Aha, i piszcie w komentarzach, jak, jak mam im dać na imię, bo nie wiem, jakie imiona im wymyślę. Wii! Tu cię jakoś posadzę. O, nawet siedzi. Następna to będzie taka paczka, gdzie już widzę. Już wiem, co to jest. O, otworzyłam. Już wiem, to jest królik. Wiem, to jest ten słodki królik. Tak. Ten królik.
Jest przybrudzony i widzę, że ma odblanowany nosek i łapki. I jest słodki. I też dla niej nie mam imienia, będzie to dziewczynka. I chcę, żebyście dla niej też raczej damskie imiona. Jak będą jakieś męskie, to też postaram się. Dobra, otwieram następną paczkę. I następna, nie wiem, co to będzie. Już widać. To jest też królik. I też taki kształt. O Boże. Już mam to takie króliki, więc piszcie imiona już dla trzech petków. Ta też jest, widzę, przerabiana. I następnie mamy takie dodatki. Jakie słodka, malutka paczuszka. A tu już nic kompletnie nie widać. Czekajcie. Otworzę. O, tu przy was. Czy wszystko się otwarło? O. Kurde. O, niestety się tu potargało. <gasps> Jaka słodka myszka. Tu jest troszkę przywrócona, ale to wcale niczemu nie przeszkadza. Aha, i to jest, to jest ten z tych wisiorków. Taka słodziutka. Chomiczek, czy co to jest? Wymyślajcie dla niej też imiona. Więc tak, w dzisiejszym odcinku była to paczuszka z czterema L P S-ami, dla których nie mam imion, imion, więc piszcie w komentarzach, jak mam im dać na imię. I tak jak mówię, pozdrawiam Elaine L P S, Yuki albo Yu, Yui, tak? Yui bodajże. Jak przekręciłam, to przepraszam, wybacz. Yui i Denele L P S, a zwłaszcza Denele L P S. No to chyba na tyle. No to to papatki!